Aby korzystać z Google Analytics w sklepie sStore, w pierwszej kolejności należy założyć takie konto. Jeżeli posiadasz konto Gmail, oznacza to, że posiadasz konto Google i możesz do niego podłączyć usługę Google Analytics. Wypełnij wszystkie wymagane pola, takie jak nazwa Twojego konta Google Analytics, nazwa witryny oraz adres U R L witryny. Następnie wybierz branżę, jakiej dotyczy Twoja strona internetowa, po czym określ jej strefę geograficzną. Pozostałe opcje zostaw domyślne, a następnie kliknij w przycisk Pobierz identyfikator śledzenia. Zaakceptuj umowę licencyjną. Oto Twój skrypt. Skopiuj go, a następnie wklej w panelu administracyjnym sklepu. Następnie wskaż polecenia Narzędzia, Narzędzia Webmastera, po czym kliknij opcję Kod Google Analytics lub inny skrypt. W wyświetlonym polu wklej skopiowany wcześniej kod i kliknij w przycisk Zapisz.